Hejka, witam was kochani bardzo serdecznie na moim kanale, tu SimArtur. Jako że już mamy 14 pełnych dodatków do The Sims 4, postanowiłem zaktualizować mój ranking tego typu rozszerzeń. Ale jak to zaktualizować? Ponieważ już robiłem wam taki ranking najlepszych dodatków na prezent, ale tym razem postaram się je ocenić w skali od 1 do 5 gwiazdek. Tak zwyczajnie, na podstawie moich odczuć, tego jak ostatnio grałem i tak dalej. Ciekawe, czy będziemy mieć podobne zdanie na ten temat. Piszcie mi w komentarzu, ile gwiazdek wydajecie każdemu z dodatków. Okej, no to zaczynamy. Pierwsze w kolejce są licealne lata. No i zaczynamy nieźle, ponieważ to jest według mnie super dodatek. Dzięki niemu nastolatkowie w The Sims 4 mają jakiś sens. Walczą z zarostem, chodzą do szkoły, przygotowują się na bal, kupują ciuchy w second handzie, tworzą trendy, streamują, ogólnie mają pełne ręce roboty, że nawet nie starcza czasu na kierowanie innymi simami. Jedynym takim sporym minusem jest to, że szkoła raczej świeci pustkami, a nie tak jak na zwiastunie jest pełna ludzi. Ale poza tym to specjalnie nie mogę na nic narzekać. Ogółem jest kolorowo, buntowniczo i pracowicie. Dlatego po roku grania w ten dodatek nie mógłbym dać innej oceny jak mega 5 gwiazdek. Cztery pory roku. Już sama nazwa wszystko tłumaczy. Jest to jeden z tych niezbędnych dodatków, no bo jak żyć bez zmieniającej się pogody, która ma bezpośredni wpływ na simów? Deszcz, śnieg, burze z piorunami, no podstawa. Do tego system obchodzenia różnych świąt i kariera florysty. To brzmi bardzo ciekawie i takie jest. Ale to zdecydowanie za mało jak na pełny dodatek. Dlatego głównie ze względu na przyjemność płynącą ze zmieniającej się pogody daję 4 gwiazdki. Ekożycie. Dodatek, w którym wszystko kręci się wokół przetwarzania odpadów, oszczędzania zasobów i decydowania o nowościach na rzecz społeczności. Na pewno się zgodzę, że jest w tym słuszny cel, ale przyznam, że jest w tym naprawdę dużo zabawy. Jeśli lubisz wypełnianie mnóstwa mikrozadań, to jest dla ciebie. Tym bardziej, że to wszystko ma wpływ na otoczenie, które dostajemy w tym dodatku. I to chyba najbardziej satysfakcjonujące, gdy toksyczne otoczenie staje się coraz piękniejsze. Dla mnie to nie jest dodatek, w którym bym się zakochał. Niestety tylko 2 gwiazdki. Wyspiarskie życie. Świetne, wprost rajskie widoki, możliwość pływania po oceanie skuterem lub żaglówką, stawianie domu na palach tuż nad poziomem wody, pływanie, nurkowanie, opalanie. Brzmi i wygląda świetnie, ale to raczej wakacyjne otoczenie i myślę, że powinno być raczej pakietem rozgrywki, tak jak inne wakacyjne miejsca, ale jest to dodatek, w którym jeszcze możemy sprzątać okolice, przez co staje się ładniejsza. Taki ekologiczny element, podobnie jak w poprzednim dodatku, tylko tutaj nie widać, żeby okolica jakoś znacząco się zmieniła. Wszystko to sprawia, że daje 3 gwiazdki.
Witaj w pracy. Bez tego dodatku wysyłamy swoich simów do pracy, no i tyle o nich wiemy, dopóki nie wrócą do domu. Ale w tym dodatku to się zmienia, bo możemy podjąć pracę lekarza, naukowca albo policjanta i chodzić razem z nimi do pracy, a tam na miejscu wykonywać różne zadania. Także simki w ciąży mogą rodzić dzieci w szpitalu. Ciekawe, czy ktoś z was już tego próbował. No i to, co najbardziej mi się podoba, to możliwość otworzenia własnego sklepu lub cukierni ze swoimi wypiekami. To jest mega fajne i tu też nazwałbym ten dodatek jednym z tych niezbędnych. Zasłużone 4 gwiazdki. Miejskie życie, czyli życie w apartamencie, ale też nierzadko z karaluchami, nieszczelnymi rurami oraz hałaśliwymi sąsiadami. No i często to duże wyzwanie, żeby fajnie urządzić mieszkanie, nie mogąc przesuwać okien ani ścian zewnętrznych. Metraż to metraż. Bardzo podobają mi się 2 z 3 otoczeń, bo uważam, że to z samymi wieżowcami to mocno przesadzili. Niezły dodatek dla tych, co lubią wyzwania i małe mieszkania. Daję 3 gwiazdki. Dodatek psy i koty. Miały być też konie, ale wyszło jak wyszło, czyli nieźle, bo to są przeurocze zwierzaki, którymi niestety nie możemy kierować. No i potrafią być trochę upierdliwe, gdy musimy zająć się całym domem naraz, a na nic nie starcza nam czasu. Ale to, co jest dużym plusem, to możliwość chorowania naszych pupili. No nie, żeby było fajnie, że chorują, ale to, że możemy je leczyć w klinice. I nie, nie jest to królicza nora. A do tego sami możemy kupić i prowadzić taką klinikę. Jest to super pomysł na uzupełnienie takiego rozszerzenia. I ta okolica nad brzegiem oceanu powoduje, że to kolejny niezbędny dodatek. Mocne 4 gwiazdki. Śnieżna eskapada. Od razu przyznaję, że to jeden z mniej przeze mnie granych dodatków. Okolica jest ładnie stylizowana na Japonię. Mamy stok narciarski i padający śnieg i ładną kolejkę na sam szczyt, czyli kolejne wakacyjne miejsce. Nawet fajnie jest pochodzić po okolicznych szlakach i porobić zdjęcia kilku ładnym miejscom. Do tego gorące źródła i gdyby tutaj dodano jeszcze wszystko to, co dostaliśmy w pakiecie rozgrywki Dzień w Spa, to byłbym nawet zadowolony z tego dodatku. A tak jest trochę za mało. Bardzo za mało. Według mnie to rozszerzenie na 2 gwiazdki. Spotkajmy się. W sensie, że nie my teraz, tylko zacznijmy jeszcze raz. Dodatek Spotkajmy się. Wbrew oczekiwaniom nie wprowadza mnóstwa nowości. Raczej daje narzędzie do tworzenia nowych historii. Najważniejszą nowością jest możliwość tworzenia grup towarzyskich z własnymi kryteriami przyjmowania, własnym stylem i konkretnymi zainteresowaniami. Możemy nawet zaznaczyć, co na spotkaniu takiej grupy powinni robić jej członkowie. To jest super narzędzie, a do tego świetna okolica z piękną architekturą i widokami w tradycyjnym stylu. Podest DJ-a, profesjonalny ekspres do kawy i nauka tańca synchronicznego w grupie są to główne przyciągające elementy w tym dodatku. Nie jest niezbędny, a średni. Dokładnie na 3 gwiazdki.
Zostań gwiazdą. Tak, ty też, jeśli tylko chcesz. Możesz zdobywać kolejne etapy sławy, stając się supergwiazdą. Od ciebie zależy, czy w mieście będziesz mieć dobrą czy złą reputację. Możesz nagrywać i pokazywać swoje życie jako simfluencer lub podjąć karierę aktorską i grając początkowo w reklamach, a z czasem w coraz lepszych produkcjach w Plumbob Studio. Nie jest łatwo poruszać się po mieście z czyhającymi na ciebie wszędzie paparazzi oraz tłumami fanów mdlejącymi na twój widok. A to wszystko w otoczeniu stylizowanym na Los Angeles. Próba zdobycia ogromnej popularności od zera jest fajną, wciągającą i nieraz zabawną przygodą. Ja musiałem tego spróbować i to jest warte 4 gwiazdek. Wiejska sielanka, czyli typowa brytyjska wieś. Pierwszy raz możemy hodować zwierzęta. Krowy i lamy, które nie są zbyt użyteczne, oraz kury, które rozejdą się wam po całej parceli. Można z nimi budować więź, chociaż mało rozbudowaną, dostawać mleko, zbierać jajka lub wełnę. A to na pewno wam się opłaci finansowo. Do tego można uprawiać nowe warzywa na niezbyt ładnie wykonanym polu do uprawy. Całkiem ładne zielone otoczenie, ale nie ma tam za bardzo co robić. Znowu pójść do pubu, żeby spotkać się z innymi, tak jak sugeruje opis reklamowy. W wielu dodatkach już tak mówili, więc to żadna nowość. Myślę, że ten dodatek jest zrobiony na szybko, no bo simowa społeczność już od dawna chciała taki wiejski dodatek, ale dla samej hodowli krowy, lamy oraz kur i uprawy nowych warzyw można kupić ten dodatek. Trochę się waham, jednak patrząc na całość daję 2 gwiazdki. Uniwersytet. Trochę takie licealne lata, tylko w bardziej poważnym stylu i chyba jest to takie okrojone, bo poza nauką i imprezowaniem to niewiele mamy do roboty. Ale przynajmniej dochodzą fajne rzeczy, jak mini lodówka, rower, na którym możemy się poruszać i to jest mega opcja, stół do ping-ponga, publiczna toaleta, prysznic bez kabiny, winda czy różne rodzaje beczek soku. Mimo wszystko nie może się równać z przygodami z liceum, dlatego 3 gwiazdki. Razem raźniej. No raźniej, ale nie w The Sims 4. Powiem wprost, nie podoba mi się ten dodatek. Wprowadza on trochę więcej dynamiki w relacjach między simami, chociaż i tak mamy jej sporo. Możemy nadać im różne cechy, przez które będą mogli się lubić albo nie lubić. Simowie będą mogli z jednym i z większą łatwością się kłócić, a z innymi nie. Nawet przedmioty z trybu kupowania są jakieś takie nieciekawe. No może poza rowerem, ale rower już kiedyś dostaliśmy z pakietem Uniwersytet. A pamiętacie? Tuż przed premierą w aktualizacji doszły niemowlaki. I to niemowlaki według mnie są większą atrakcją niż ten dodatek. Wygląda to trochę tak, jakby ta zawartość to były takie akcesoria przy okazji niemowlaków, ale w cenie dodatku. Niestety, ale to dla mnie pierwszy dodatek na jedną gwiazdkę. Rancho. To świeżo wydany dodatek, już z zapowiedzi wiele osób miało wątpliwości co do niego. I ja również. Że to dodatek, a to tylko konie wprowadzają, że powinien to być pakiet rozgrywki. No i co mogę wam powiedzieć teraz, już po premierze? Trochę więcej. A dokładniej to nadal uważam, że powinien to być pakiet rozgrywki. Ale skupmy się na zawartości. Dostajemy tutaj nowe zwierzęta, konie.
Podobnie jak psy i koty, nie możemy nimi kierować, ale możemy budować z nimi więź oraz je trenować. Wyglądają naprawdę ładnie, chociaż mają całą masę błędów. A to biegają jak szalone, przenikając przez cały dom, a to głowa wystaje ze ściany i tak dalej, i tak dalej. No liczmy na to, że kiedyś to naprawią. Mam taką nadzieję, bo naprawdę fajnie się nimi opiekuję. Chociaż niewiele przy tym roboty, to fajnie, że można też wytwarzać własne nektary, które nabierają wartości wraz z czasem. Kozy i owce miniaturki są słodkie, miło się na nie patrzy, no i w sumie tyle. Za to otoczenie jest bardzo ciekawe, dlatego nawet zrobiłem o tym oddzielny film. Te widoki bardzo mi się podobają, podobnie jak obiekty z trybu budowania i kupowania. Chociaż niektóre są łudząco podobne do tych z innych dodatków, to prezentują się bardzo ładnie i dlatego pozostałe bardzo mi odpowiadają. Czy ogólnie mi się to podoba? Tak, ale nie każdy element tej zawartości. Dlatego za nowe zwierzęta oraz rancherski klimat, który bardzo lubię, całe, uwaga, 4 gwiazdki. Cały ranking właśnie tak się przedstawia. Według mnie to tylko jeden dodatek zasługuje na jedną oraz 5 gwiazdek. Reszta rozkłada się dość równomiernie między 2 a 4 gwiazdkami, bo niestety, ale nie każdy dodatek jest równie dobry. Napiszcie mi w komentarzu, jaki jest wasz ulubiony dodatek na 5 gwiazdek oraz jaki zaledwie na jedną gwiazdkę, bo chętnie zobaczę, jakie macie zdanie na ten temat. Jesteście kochani, dlatego dziękuję wam za oglądanie tego filmu i za każdą łapkę w górę oraz komentarz pod filmem. Pamiętajcie, żeby subskrybować mój kanał i zapraszam was na moje media, na których staram się dodawać coraz więcej postów. Już niedługo nowy film, a tymczasem trzymajcie się i do następnego. Hej!